Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Dzisiaj będzie bardzo wyjątkowo, bo przekaz będzie płynął od Archaniołów, ale poprzez karty Ścieżka Smoków. Takie karty. I to jest talia bardzo wyjątkowa dla mnie. Bardzo wyjątkowo z nią pracuję. Nie płynie przekaz z kart, w sensie y, karty nie indukują przekazu. Przeczytam, co jest w książeczce. I od razu o tym mówię, y, bo to będzie trzeci raz, kiedy korzystam z tej talii y, tutaj na YouTubie. Y, I kilka osób się bardzo oburzyło, że o, za takie odczytanie z książeczki to dziękuję, ja też sobie mogę przeczytać. W porządku. To jest moja talia, ja z nią tak pracuję i dzisiaj poczułam bardzo, że przekaz ma popłynąć tędy. Więc od razu mówię, że przeczytam. Jeżeli będzie dopowiedzenie jakieś od któregoś z archaniołów, to będzie. Ale jeżeli nie będzie, to nie będzie. To znaczy, że te słowa, które mają w przekazie popłynąć, są dokładnie zawarte w tym, co jest w tej talii. Jak zawsze uczulam Was na to, żebyście otworzyli się na znaki, które przepływają przez Wasze ciało. Może łzy, może jakieś dreszcze, może ziewanie, albo po prostu radość i, i uśmiech i uczucie rozluźnienia. I super. Natomiast mogą być też um, rzeczy pod tytułem spięcie, napięcie mięśni, na przykład dyskomfort. Na to też zwracajcie uwagę i zwracajcie uwagę, przy jakich słowach to płynie, bo to jest dla Was informacja dodatkowa. Jeżeli padną tutaj słowa dotyczące przyszłości, to jest taka druga rzecz, o której zawsze, zawsze, zawsze mówię. Jeżeli padną słowa dotyczące przyszłości, to bierzcie to informacyjnie. To nie znaczy, że coś jest wyryte w kamieniu, nie jesteśmy tutaj wróżbiarstwem, tylko to jest informacja, z którą możecie się skonfrontować, możecie ją przyjąć, a możecie zrobić wszystko, żeby się tak nie wydarzyło. I to jest ważne, żebyście o tym wiedzieli, że wasze życie jest w waszych rękach. I teraz wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, to jest grupa druga. Jeżeli przyciągają Was oba piórka, weźcie oba. I jeżeli w pierwszej kolejności lub z większą intensywnością przyciąga Was na przykład drugie piórko, a potem pierwsze, to wysłuchajcie w tej kolejności. No i co? Lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga. Witaj grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz.
I mamy takiego smoka. Jeżeli dla kogoś dwadzieścia osiem, albo dwadzieścia, albo dwa, albo osiem, albo pięć, albo trzy, albo dziesięć jest w jakiś sposób ważne, to właśnie teraz do Was tu przychodzi. Czuję Metatrona i Michała. Nie wiem, czy będą chcieli coś dodać, natomiast najpierw odczytam to, co jest zapisane w książeczce. Słuchajcie tego. Podpis pod kartą. Jedynie Ty jesteś panem swojego przeznaczenia. Jedynie Ty jesteś panem swojego przeznaczenia. Mam wrażenie, że to jest bardzo głębokie nawiązanie do słów, które mówiłam we wstępie odnośnie przyszłości i odnośnie tego, że wszystko jest tylko informacją, a tak naprawdę działanie jest w Waszych rękach, a decyzja jest w Waszym sercu. I Metatron, i Michał stają tutaj, wiecie, tak mężnie i stanowczo i nakła- namawiają Was, znaczy to nie jest dobry czasownik, w ogóle ani oni nie nakłaniają, ani nie namawiają, przekazują Wam informacje o takiej energii, o tym, że może brakuje Wam stanowczości w działaniu, może brakuje Wam odwagi w działaniu, może działacie z poziomu lęku w jakimkolwiek zakresie, ale odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Natomiast takie informacje tutaj sczytuję z pola, a teraz czytam, co jest w opisie. Mordwyn to fantastyczny smok, bardzo potężny i wszechstronny. Ma moc otwierania różnych drzwi i stawiania na Twojej drodze ludzi oraz sytuacji, które pomogą Ci żyć zgodnie z Twoim boskim przeznaczeniem. Mordwyn odpowiada za udzielenie Ci pomocy, byś mógł wypełnić umowę, jaką Twoja dusza zawarła przed przybyciem na ziemię i przyjęciem ludzkiej postaci. Mówi tak. Jesteś mocą. Przyjmij ją jako swoją. Jedynie Ty jesteś panem swojego przeznaczenia. E, tutaj przerwę czytanie. Słuchajcie, e, tak mocno Czuję te słowa dla Was. Napiszcie je sobie gdzieś wielkimi drukowanymi literami w ramkę i porozwieszajcie po wszystkich pokojach, po wszystkich drzwiach i nawet wewnątrz lodówki. Niech ta informacja będzie wszędzie dla Was. Jedynie Ty jesteś panem swojego przeznaczenia. Jedynie Ty. Twoje działanie jest w Twoich rękach. Bardzo to przebija. Bardzo. I Metatron, i Michał swoją taką bardzo, bardzo stanowczą energią bardzo to podkreślają. Czytam dalej. Jego przesłanie jest jednoznaczne, więc ignorujesz je na własne ryzyko. Yy, otwieram cytat. Masz pracę do wykonania, więc zabierajmy się do niej. Masz wszelkie narzędzia oraz wiedzę, jaka będzie Ci potrzebna. Tym, co Cię hamuje, jest Twój brak zaufania do siebie. Twój czas nadszedł i świat musi zobaczyć Twoje światło. Wejrzyj w swoje serce, a ja będę Ci towarzyszyć w podróży. Koniec cytatu. Morwin mówi też, otwieram cytat. Twoim zadaniem jest oświetlić świat swoim światłem, a moim być Ci przewodnikiem. Razem tworzymy drużynę arcytwórców. Odkryj cel swojego życia i zaakceptuj swoje lęki oraz zwątpienie. Nie daj się im jednak zdominować, ponieważ zaciemniają Twoją prawdę. Kieruj się sercem, postępując w zgodzie z prawdą i uczciwością. Jeżeli nie uznajecie smoków, nie uznajecie energii smoków i macie smoki włożone między bajki, to jest to okej. Nikt tego nie neguje i nie wyprowadza Was na inne tory. Ale pamiętajcie, że jest tutaj też Archanioł Michał i Archanioł Metatron. I oni mówią tymi słowami. Więc jeżeli chcielibyście poprosić jakąkolwiek energię wyższą o pomoc i wsparcie, smoków nie uznajecie, ale uznajecie archanioły, to Metatron i Michał są przy Was i tylko czekają na to, żebyście weszli z nimi w działanie. Ym, słuchajcie, mam, mam takie, takie poczucie, żeby tak zrobić i to robię właśnie teraz. Yy, to jest książeczka. Tutaj jest przesłanie od Waszego smoka. Zróbcie sobie print screen. I weźcie z tego to, co jest kursywą, podkreślcie to sobie, wymalujcie na ścianie, wrzućcie na tapetę, na wygaszacz w telefonie i nasiąkajcie tym.
I róbcie swoje, kochani. To jest jedna rzecz, a to jest druga. Jesteśmy tutaj i te słowa. Jedynie Ty jesteś panem swojego przeznaczenia. To jest to. Kochani, z tym Was zostawiam. Bardzo mocno Was przytulam. I co? I widzimy się w następnym przekazie. Buziaki mocne i do zobaczenia. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Filozof. Um, mamy kartę numer dwadzieścia pięć i jeżeli um, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dziesięć lub pięć lub piętnaście w jakikolwiek sposób są dla Was ważne, to macie tutaj właśnie y, swój przekaz jeszcze dodatkowo jako znak. Bardzo mnie przyciąga Saturn i może Saturn jest dla Was też jakimś znakiem albo jest w jakiś sposób ważny. Zaraz zobaczymy, co jest w karcie. Podążaj za tym, czego pragnie Twoje serce. Czytam. Ten stary, mądry smok zajmuje się uczeniem i obserwuje, w jakim kierunku zmierza Twoje życie. Może chodzić zarówno o Twoje życie w trójwymiarowym świecie materialnym, jak i o egzystencję na poziomie metafizycznym. Smok ten pojawia się, gdy rozważasz podjęcie nauki. Może chodzić o powrót lub kontynuację edukacji formalnej, albo o praktyki wspomagające Twój rozwój osobisty bądź duchowy. Kiedy mnie odwiedził, wyczułam, że jest silnie związany z Galileuszem, planetami, Układem Słonecznym, matematyką i nauką. Filozof mówi, otwieram cytat, nikt nie jest za stary ani za młody na naukę. Mierz wysoko i sięgaj gwiazd, ponieważ możesz wiele się dowiedzieć od swoich współtowarzyszy i równie wiele im przekazać. Koniec cytatu.
Ten smok jest szczególnie związany z gwiazdami i ich konstelacjami. Jest też często kojarzony z ludźmi studiującymi starodawne sztuki, takie jak astrologia, wróżenie czy magia wizyjna, a także zajmującymi się nauką. Mówi też, otwieram cytat, odkładałeś naukę tego, czego chcesz się nauczyć. Wątpisz w siebie i dlatego boisz się podążyć za swoją pasją i swoją prawdziwą ścieżką. Twoje powinowactwo ze starodawnymi sztukami to punkt startowy Twojej podróży. Potraktuj moje słowa jako zachętę. Podążaj za tym, czego pragnie Twoje serce, gdyż tylko wtedy będziesz naprawdę kroczyć przeznaczoną Ci drogą. Koniec cytatu. Jego obecność pomaga nam tak nawigować w świecie, by utrzymać kurs na wybrany kierunek. Kiedy nie wiemy, co dalej, on staje się naszym kompasem i gwiazdą przewodnią. Wezwij go, by pomógł Ci odnaleźć właściwą drogę. Zrobiłam tak w pierwszym piórku i teraz też czuję, żeby to powtórzyć. Na wizji jest teraz książeczka i jeżeli chcecie, zróbcie sobie print screen i podkreślcie sobie to, co jest kursywą. To jest właśnie to, co jest w przekazie um, słowami tej energii smoczej. Jeszcze chciałam Wam zwrócić uwagę, mam wrażenie, że to będzie dla kogoś ważne. To jest strona sto dziesiąta, to wprawdzie nie podpisana, ale sto jedenaście. Kto y, ma odczytać ten znak, ten będzie wiedział, co oznacza sto jedenaście. Kochani, mm, bardzo czuję też tutaj Rafaela. I Rafael... A Rafael jest w pierwszej kolejności kojarzony z uzdrawianiem, oczywiście zasłużenie, ale tutaj dzisiaj bardzo czuję, że przychodzi w takim aspekcie podróży. Jako, um, jako archanioł, który ochrania podróżników. I to jest jeden, jedna z funkcji też Rafaela. Ochrona podróżników. I wiecie, podróżować można, jest wiele wymiarów, wiele aspektów podróży. Może to być podróż w trzy D, jakby przesunięcie się z punktu A do punktu B, ale może być to podróż astralna, może być to podróż w świadomym śnieniu, E, może być to podróż mm, na zasadzie rozwoju z punktu A do punktu B, ale z, z poziomu rozwoju A, na jakim jesteś, na poziom B, wyższy, inny. I Rafael Wam tutaj pomaga. I będzie to, co jest cudowne w tym, to to, że będzie to wychodziło z poziomu Waszego serca. To nie będzie nauka, czegokolwiek się podejmiecie i w jakikolwiek sposób podejdziecie do, do tej nauki, tak jak było tu powiedziane, to nie musi być, wiecie, uczenie się takie, jakie znamy tutaj na poziomie trójwymiaru. Więc w jakikolwiek sposób podejdziecie do tej nauki i do tej podróży, nawet jeżeli miałaby być to podróż transformująca wasze życie, może zmiana zawodu, zmiana profesji, to popłynie to z poziomu czakry serca. I to jest cudowne. I mamy tutaj przepotężnego smoka. A jeżeli nie uznajecie energii smoków, bo jej nie znacie, albo macie, wiecie, smoka wawelskiego, mm, tudzież tego, co z Bartolinim herbu Zielona Pietruszka sobie podróżował, to okej, to macie Rafaela. I oni tutaj łączą siły, łączą swoje... Um, Rafael mówi o zakresach energetycznych. Bardzo ciekawe. E, więc łączą swoje zakresy energetyczne, żeby Was wspomagać. I niezależnie do którego z nich się zwrócicie, i niezależnie w ogóle od tego, czy zwrócicie się do nich o to, to przekaz jest. Przekaz do Was dotarł, bo wysłuchaliście tego. A teraz Wy zróbcie z tym, co czujecie i co chcecie. Ja bardzo mocno trzymam za Was kciuki i niech piękno ku najwyższemu dobru wszystkim, wszystkich, bez szkody dla nikogo. Świećcie swoim światłem, bo świat go potrzebuje. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa.